Sztuczna inteligencja i cyberbezpieczeństwo w wymogach dla maszyn. Komisja Europejska już dawno zwróciła uwagę na kwestię rozwoju sztucznej inteligencji. Stwierdzili oni, że dyrektywa 2006/42/WE już od dawna nie nadąża za współczesną robotyką, internetem czy sztuczną inteligencją. Dlatego powstało nowe rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady UE 2023/1230 z dnia 14 czerwca 2023 roku w sprawie maszyn i uchylenia dyrektywy 2006/42/WE. Cyberbezpieczeństwo to kluczowa kwestia, która musi być brana pod uwagę przy konstruowaniu nowoczesnych maszyn i urządzeń. Nowe rozporządzenie 2023/1230 w sprawie maszyn zaczyna w pełni obowiązywać od 14 stycznia 2027 roku.